Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i samca Alfa kanale we wtorkowym speedbuildzie. Poza mną wita Was również Rudy, Mini Morris, jak to mój go nazywa, ponieważ wygląda jak Morys, który był ukochanym kotkiem mojej mamy, ale z przyczyn naturalnych wieku no, stracił po prostu termin przydatności i zmarło się kociakowi, ale wygląda tak samo, a jest to nasz nowy nabytek na tym czasie. Przynajmniej samiec negocjuje, żeby z tym czasu zmienił się na stały czas, ale to zobaczymy, jak to będzie. Więc Mini Morris leży mi na ramieniu dość niewygodnie, przynajmniej dla mnie. On jakoś tak chyba nie narzeka i można go posłuchać w tle. Za co przepraszam, będzie nam tu burczał. W każdym razie mówiąc o burczeniu, słuchajcie, na początku kwietnia, to znaczy w pierwszy weekend kwietnia jesteśmy na Bykonie. Wpadajcie, słuchajcie, Bykon, fantastyczna sprawa. Jeżeli jesteście nerdami, lubicie popkulturę, jakieś Marvele, nie Marvele, właśnie Simsy, wszelkie różne tego typu zajawki, wpadajcie, tam będzie dużo różnych rzeczy, jakieś tam będą tacy, słuchajcie, fantastyczni ludzie, którzy cosplayują. No ja uwielbiam, słuchajcie, cosplayerów, patrzeć na to, no to jest sama przyjemność. No i będą tam takie trole jak ja i sam mój samiec. Tak, przyjeżdżamy. Na razie przynajmniej nic się nie zmienia i nie planuję, żeby się zmieniło, bo potrzebuję przerwy od pracy. Jestem pracocholikiem, próbuję się z tego wyleczyć, haha, zobaczymy, jak mi z tego wyjdzie. Dlatego jest 20:30, dopiero nagrywam głosóweczkę, a przed chwilą skończyłam pracę. Brawo ja. Żeby jeszcze simoleony się zgadzały, a ani cebuliony, ani simoleony się nie zgadzają. W każdym razie tak, zapraszam Was, słuchajcie, serdecznie. Mam nadzieję, że się zobaczymy. Zobaczymy, jak zbieracie Pokemony, to sobie nawet zrobimy foty. No i powiem Wam, że jeżeli chciałam wcześniej, tak myślałam o cosplayowaniu Belli, tak teraz już kompletnie odpada, bo nie chodzi tutaj już tylko o figurę. Bo nie oszukujmy się, może jakiś gorset, szybkie, przedterminowe jakieś tam last minute odsysanie tłuszczu i bym dała radę. Ale ścięłam włosy, więc musiałam zainwestować dodatkowo w perukę. Bo ścięłam, słuchajcie, dość krótko włosy, ponieważ leciały mi jak głupie. No, słuchajcie, leciały mi jak głupie i nie zamierzałam już z nimi po prostu walczyć, więc mam krótsze. No, takie mega krótkie, już sobie nie zepnę ich, bo hu, hu. No życie, jakoś z tym muszę funkcjonować i jakoś zamierzam. W każdym razie, słuchajcie, mówiąc o życiu, ostatnio przeżyłam ból, o którym wam za bardzo nie mówiłam, ale czas już wreszcie o tym opowiedzieć. Tak, mój SimSelf, samca SimSelf poszedł tak w ciężkie zakątki internetu, ponieważ nie wiem, czy mi się ktoś włamał na komputer, czy coś się wydarzyło, ale straciłam masę plików. Masę plików, w tym między innymi katalog z Simsami, stąd też głównie samiec ostatnio nagrywał, bo on nagrywał od siebie. I jest mi mega, mega przykro, bo jeżeli ktoś to zrobił złośliwie, to mam nadzieję, że każdy kebab będzie się u ciebie źle kończył. Tak, takie przekleństwo rzucam.
I cóż, też mi żal jest rozgrywki. Rozgrywki nie jednej, jaką prowadziłam, bo prowadziłam kilka, gdzie już miałam kilka pokoleń. Lubiłam te Simsy, wiecie, człowiek się przyzwyczaja do tych małych cybernetycznych ludzików, patrzy na ich tragedię, spalone domy, a tym bardziej, że doszli teraz złodzieje i ma być fajnie właśnie w czwartek już premiera nowego dodatku z tatuażystami, garncarzami, z ogarniętymi sklepami i tak dalej, usługami. I po prostu to straciłam. Ale w sumie nowy początek. Nowy początek, nowy rok, nowa ja, więc marzec, nowe Simsy. Mam nadzieję, że wreszcie znajdę czas, żeby to poogrywać i popatrzeć, jakie błędy są. Mówiąc o błędach, tools i organizer do debuga poszły. Nie wiem, co się dzieje z ich twórcą. Mam nadzieję, że wszystko jest z nim w porządku, że dobrze daje sobie radę, jest zdrów i tak dalej, i tak dalej. I że to jakoś też się z aktualizacjami ogarnie, w czym jeżeli się nie ogarnie, to nadal i tak mam nadzieję, że wszystko jest tam w porządku. U niego, u niej, u tej osoby. No to jest chyba chłopak. Tak mi się wydaje. W każdym razie nigdy nie zagłębiałam się jakoś poważnie w ten temat. Ale wracając do Simsów, no trochę jak się człowiek przyzwyczai do tych wszystkich, wiecie, zorganizowanych rzeczy, to mu jest łatwiej. I ten domek jest cały bez debuga. Czujecie to? Tak dawno nie robiłam nic bez debuga. Wykorzystałam też bardzo dużo nowych aktualizacji, przedmiotów z nowych aktualizacji, kolorów z nowych aktualizacji i nowych kolekcji. Tak, starałam się trochę tego powykorzystywać. No i zrobić taki domek dla trzech osób, dla trzech simów. Dwójki starszych, opiekunów, rodziców, dziadków, obojętne. I dwójki, no i jednej latorośli. I tu mi brakuje tego wieku pomiędzy dzieckiem a nastolatkiem. Bo w mojej głowie urodził się taki, powiedzmy, czternastolatek. No tak mniej więcej, taki wiecie, no taka latorośl, takie 14 lat. Fajny wiek, powiem wam. Fajny wiek, chociaż ja się cieszę, że już w nim nie jestem od dawien dawna, bo wiązał się też z różnymi zmianami skórnymi i mniej przyjemnymi rzeczami. Powiem wam, że bycie nastolatkiem to jest coś strasznego. Nie dość, że hormony wariują, ciągle się moda zmienia, trzeba się dostosować do środowiska, znajomych, cały czas się przebodźcowanym, trzeba być na topie, wiedzieć o najnowszej muzyce, filmach, kolorach, tam o matko kochana. Nie mówiąc o tym, że trzeba wiedzieć, kogo trzeba nienawidzieć, obgadywać i inne tego typu rzeczy. Oczywiście powiem wam, ja byłam tą osobą, którą w szkole sponiewierano, prześladowano, bo byłam większa. A nie oszukujmy się, po prostu nazwijmy to po ludzku. Otyli, grubi ludzie mają przerąbane w nastoletnim wieku, nie mówiąc już o też dorosłości, bo tak naprawdę my wszystko kupujemy oczami.
Nie patrzymy na środek, na serducho. I powiem Wam też, zauważyłam zmianę trochę podejścia ludzi, odkąd schudłam prawie 20 kilo. Jest to mega przykre i krzywdzące, no bo poza tym, że rzeczywiście moja tam samoocena trochę się poprawiła o tyle, że sobie udowodniłam, że mogę, albo też kwestia, że mam lepiej dobrane leki wreszcie, bo bardzo często bycie przy kości nie jest spowodowane tym, że za dużo oddychamy i tyjemy od powietrza. Jak tyjemy od powietrza, no to przydałby się specjalista i rzeczywiście zrobić te badania krwi. No, trzeba po prostu to zrobić i skorzystać z tych porad. No i tak jak ja jestem na tego przykładem, że jakoś to idzie. Chociaż powiem Wam, ostatnio mam fazę na słodkie, co mnie trochę martwi, bo o tyle zaczęłam lubić swoją wagę, chociaż uważam, że nadal jest trochę za wysoka, bo mam mniejsze problemy z kręgosłupem. Wiecie, jestem w tym wieku, że się patrzę na trochę inne rzeczy. Nie, już tam nie mówię o takich plusach, że nie muszę już się przejmować za bardzo, gdzie wchodzę, do jakiego sklepu, bo zawsze się już rozmiar znajdzie na mnie. Chociaż są nadal, ja nie rozumiem niektórych rzeczy, które mają XL, a mieści się standardowa kobieta, no cóż, w jednej nogawce. Serio. Nie. XL? Tak. A nie, że nawet jedna, nawet, że ja nie naciągnę w sensie na siebie jednej nogawki. O to mi chodziło. A nie, że to są tak szerokie spodnie, że kobieta wejdzie w jedną nogawkę. No chodziło mi o to, że wiecie, że jak wciągam takie spodnie, to mi się do, nie wiem, do połowy łydki i na tym koniec, nie? I niby mają wpisane XL. No ale nie oszukujmy się, tak mi się przynajmniej gdzieś coś czytałam, że twórcy ci od mody i tak dalej co jakiś czas zmieniają tą numerację, albo ją zawyżają, albo zaniżają. Nie mam zielonego pojęcia, skąd się to bierze, no ale gdzieś też słyszałam, że po prostu na szczupłych ludziach te ubrania ładniej wyglądają. Nie bez powodu nazywa się modelki wieszakami, chociaż my modelek nie doceniamy, ale wiele modelek jest bardzo inteligentnych, a to, że mają taką pracę, no to sorry, to jest naprawdę wycieńczająca praca. Słuchajcie, nie możecie przytyć nawet 1 centymetra, bo już ją tracicie. Masakra, to idzie być ciągle zestresowanym. Nie mówiąc o tym, że wiecie, dziewczyny bardzo często i chłopaki i inne istoty chodzą na tych dziwnych butach. Jest takie, wiecie, mają te 3 minuty przejścia, czy nawet minutę. I tak sobie wyobraźcie w głowie, cały czas macie przeżyj, przeżyj, nie przewróć się, przeżyj, przeżyj, no nic, jeszcze jeden krok, jeszcze jeden krok, nie złam nogi, nie złam nogi. Mówi się, o idź połam nogi, nie, nie złam nogi, nie złam nogi, dojdź, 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 dasz radę, dasz radę, tam, że ci w bucie już krwawi i tak dalej, haluksy właśnie mówi bonjour i tak dalej, nie dasz radę, dasz radę. I tak mniej więcej wygląda ta praca. Więc mówienie, że modelki są puste, one mają strasznie przerąbaną pracę. Serio, w ogóle nie ma tak naprawdę prostej pracy. Każda praca jest trudna, chyba że mówimy o testerze tych materacy łóżkowych. To bym się nadała. Mogłabym sobie przynajmniej poleżeć.
No dobra, to też jest trudna praca, bo trzeba cały czas leżeć. Idzie po prostu oszaleć. No ale nie ma tak naprawdę łatwej pracy, bo czy bycie nauczycielem, czy bycie jakimś tam, powiedzmy, nie wiem, jakieś takie proste prace, gdzie się zawsze wydaje, przedszkolanka. Słuchajcie, użeranie się z nieswoimi dziećmi, które same nie wiedzą, co chcą. Jednemu się chce siusiu, drugiemu chce kubkę, jedno płacze, bo włożyło sobie palec do oka, drugie płacze, bo nie może sobie włożyć palca do oka. Inne chce włożyć palec do kontaktu, ale nie może, bo kontakt jest zablokowany, więc też płacze. Matko kochana, to jest rozwiązywanie ciężkich problemów i dylematów na cały etat. No. Mówiąc o dylematach, oczywiście część filmiku mi się nie nagrała, no bo słuchajcie, jak się pewne rzeczy jakby wgrywa od nowa, no to też się trzeba poustawiać i coś tam nie tak kliknęłam. Brawo ja. Więc standard, więc nie ma do końca budowy pokoju dla naszego dziecko-nastolatka. Jest tam oczywiście coś do zabawy, ale też już zrobiłam bardziej pod no, trochę starszego sima. Miałam też trochę taki problem z ogrodem, bo tu by mi się tools bardzo przydał, debug by mi się przydał, no ale sobie mam nadzieję, że jakoś poradziłam. Kolory to tak jak widać. Mam nadzieję, że ogólnie Wam się podoba. I słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, o ile już nie daliście znać, ale ja muszę komentarze nadrobić, dać serduszka, przeczytać, bo za każdym razem jak czytam komentarz, daję automatycznie serduszko i czytam wszystkie komentarze, ale no z czasem u mnie ostatnio organizacją czasu po prostu różnie bywa. Mówiąc o czasie, słuchajcie, robię autosamczą reklamę. No bo to jest nasz kanał, wiem, że nikt nie lubi reklam, ale robię. Jeżeli macie problemy z fizyką, matematyką bądź chemią, dajcie, słuchajcie, znać samcowi. Ja wstawię link do jego Facebooka, bo nasz samiec prowadzi szkołę korepetycji i daje korki z rozszerzonej fizyki i matmy. Jeżeli jesteście w tym biednym wieku, że jeszcze musicie się z tym szarpać, albo macie pociechy, które się z tym szarpią, słuchajcie, napiszcie do niego. Ceny ma całkiem przystępne. Mnie wychował na ludzi, dzięki niemu zdałam chemię na maturze, a nienawidziłam chemii. Serio, ja nienawidziłam chemii. Słuchajcie, to jest magia, a skończyłam studia chemiczne przez niego. To jest po prostu magia i ja coś z tego kumałam. To jest najgorsze. No, co robi zakochanie, słuchajcie. Co robi zakochanie? Więc rzucę na niego po prostu całą za to winę. Ale tak, robię mu autoreklamę, więc szukajcie Pi w kwadracie. Pi w kwadracie. Tak, wymyślił sobie genialną nazwę. Jak już mówiłam, link do Facebooka wstawię. No i dajmy mu trochę tej miłości na tym fejsie. Bo on, słuchajcie, się stara jak może, pracuje na własny biznes, a nie oszukujmy się, ten się w cyrku nie śmieje, kto prowadzi biznes w Polsce. Wiem coś na ten temat. Moje wrzody żołądka i siwe włosy podfarbowanymi też. Więc mnie już 1,5 roku skoczyło, jak prowadzę biznes prawie. No, jakoś tak... O matko, 1,5 roku, bo już marzec mamy. Zaraz będzie 1,5 roku, jak prowadzę biznes. Wcześniej wszystkie były jakieś tam zleceniówki, inne tam pierdoły. <laughs> Jak to się stało, że osoba, która skończyła biotechnologię i chemię i taki wydział bardziej chemiczny, skończyła jako grafik?
Nie mam zielonego pojęcia, ale to jest magia naszego kraju, słuchajcie, to jest magia naszego kraju, kochamy go za to. I tak, sobie to wmawiamy i koniec. Czy jestem patriotką? Nie wiem. I nie chcę na ten temat odpowiadać. Słuchajcie, bo to jest kanał o Simsach. Kanał o Simsach i ja chcę, żeby było to miejsce dość pozytywne. Więc przepraszam was za tą reklamę, ale ja chcę tak zrobić trochę niespodziankę samcowi i mu pomóc. Choćby trochę rozbuchać mu tego jego biednego fejsika. Jakby co, tam jest dużo wygenerowanych kotków. Tak, bo tam jest dużo materiałów, przynajmniej mam nadzieję, że zacznie wstawiać i będą wygenerowane przez AI kotki. A no nie oszukujmy się, pieseczki, koteczki, nawet przy matematyce, chemii jakoś tak, no jakoś tak matematyka i chemia przestaje być taka straszna, jak są pieski i kotki. Serio. Więc jeszcze raz zapraszam Was do samca. Tutaj Was zapraszam do lajkowania, subskrybowania oczywiście i komentowania. I nie zapomnijcie o bekonie, na którym samcem będę. Nic się póki co nie zmienia. Jak się zmieni i coś się stanie, oczywiście będziemy informować. No a co, na razie to tyle. Życzę Wam fantastycznego weekendu i będziemy się słuchać. To też możemy. W ogóle chyba wrócę do live'ów. Będziemy się słyszeć podczas czwartkowego przeglądu. No, na razie to tyle. Buziaki. Pa, pa.